La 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 la. Ciekawe, która to godzina. Muszę sprawdzić na Patrycji telefonie. 8:28. To jeszcze tak wcześnie było. Nie, dobra, idę zrobić jej śniadanie, bo wciąż śpi, śpi i śpi. Całymi dniami śpi tylko i nic nie robi w tym domu. Cóż, no dobra. Idę ją obudzić, bo jeszcze się okaże, że... No. Patrycja, wstawaj! Ło! O, cześć mamo. Co u ciebie słychać? Co u mnie słychać? U mnie dobrze. A u ciebie? U mnie też dobrze. No dobrze. No to ja robię ci śniadanie. Więc słuchaj, dziś ja mam taką dobrą wiadomość. Jaką wiadomość? No to, że dzisiaj idziesz z Aurorą, z Henrykiem, z moją siostrą Godzillą i z Staśkiem na obóz harcerski. Ale ja też tam będę. I moja siostra Godzilla też. Aha, czyli moja ciocia też będzie? No oczywiście, że będzie. Moja siostra Godzilla zawsze będzie. I dzisiaj ją powitamy, bo moja siostra jest w Petkowie pierwszy raz. Aha, pierwszy raz? No, a co myślałeś, że drugi? No nie. No właśnie. No to zbieraj się, bo za 3 minuty musimy już wyjść, bo jest dopiero 8:30. A, ok. To dobra, no to już ci robi śniadanie. A jakie to śniadanie będzie? Robię płatki dla twojej wiedzy. A, ok. No to czekam. A gdzie mój brat? Tak z ciekawości. Przecież mówiłam ci coś przed chwilą, że jest na obozie harcerskim. Z twoją przyjaciółką Aurorą. Chyba Aurory nie mówiłam. Dobra, masz te płatki. Żryj je, bo one są bardzo zdrowe. Jakie zdrowe, mamo? Chyba ci się pomyliły słowa. Aha. Dobra, za 2 minuty musimy już wyjść. Żryj szybko, bo nie zdążymy. Jeszcze... Poczekaj, jeszcze... Nie za 2 minuty, chyba i nawet i więcej. No to jeszcze moja siostra przyjdzie na chwilę pogadać, coś robić. No. A ty jedz te płatki, a nie będziesz się modliła nad nimi. Dobra, no to ja jem te płatki. Zjem chociaż trochę, bo są trochę niedobre.
Mamusiu, zjadłam. No jak pięknie, wiesz? Wiem. Dobra, jeszcze moja siostra przyjdzie, pogadamy, a potem już wyjdziemy. Dobra, spoko. A gdzie jest moja ciocia? Twoja ciocia jest w pracy, zaraz przyjdzie. Aha, ok. Już chyba idzie. Już idzie moja siostra. Otwierać drzwi! Ja stoję przecież pod drzwiami. A, to pewnie moja siostra. I tak się nie zmieścisz w drzwiach, bo jesteś takim gigantem, że wiesz. Ło, ale jesteś taka wielka, aż tak jak ja. Ty nie jesteś wielka, jesteś mała. Ja pierdaczę, ale ty jesteś taka większa, że w ogóle nie wiem, jak cię mam porównać do mnie albo do Patty. Wiesz co, musimy sobie coś pogadać. Wiesz, bo dzisiaj jest obóz harcerski. Obóz harcerski, nie? No. To się musimy się zbierać, bo się spóźnimy. Oj tam, oj tam, nie spóźnimy się. Ej, to bardzo się spóźnimy. Patrycja, przywitaj się z ciocią. Cześć, moja droga. Jak dawno się nie widziałyśmy. Cześć, ciociu! No cześć, Patrycja. Co u ciebie? U mnie dobrze, a u ciebie, ciociu? U mnie też dobrze. Wiesz co? Musimy iść na obóz harcerski. Twoja mama też tam będzie. Okej. Twoja przyjaciółka Aurora, Henryk, twój brat Eryk i Stasiek, czyli siostra tej Aurory. Brat Aurory, tak. Braciszek Aurory, o. Bo ten większy brat to jest brat ten. Brat Aurory, czyli Henryk. To co, zbieramy się? No nie, jeszcze chwilę, bo muszę ci zrobić śniadanie. Jakie śniadanie? Co ty gadasz? A Patrycja już jadła śniadanie? Jadła, jadła. A co jadła na przykład? Płatki. Z czym? Po prostu płatki. A, ok. No, to czemu się pytasz z czym? No z niczym oczywiście, że z niczym. Dobra, Patrycja, musimy iść, bo zaraz się spóźnimy. Ok. No, to chodź. Otwieram ten wigwam. Ej, dziewczyny, chodźcie, bo zaraz ten będzie obóz harcerski. Dobra. A to będzie jakieś żarełko? A, no tak, jak mogłam zapomnieć, już biorę jakieś żarełko. Może wezmę cały kosz, to na pewno chyba ten, no. To wezmę cały kosz. Ile rzeczy będziesz tego niosła? No dużo, a co? Żebyś wiedziała, Godzilla. A, dobra, no to idziemy. Patrycja, prowadź nas, proszę. Dobrze, dobrze, ciociu, już prowadzę.
Dobra. Dobra, biorę ten kosz. Na pewno tutaj na dworze go dam i już wychodzę z domu. A ty przeskoczysz przez płot, Godzilla, bo jesteś taka wielka i gruba, że w ogóle nie zmieścisz się w drzwiach. Ej, a wiecie, gdzie jest Patrycja? Bo powinna już tu być. A pewnie już zaraz idzie z mamą i z jej ciocią. Może. Jakoś tak, ale nie wiem. Ej, Eryk, a co sądzisz o tym obozie harcerskim? Będzie zły czy dobry? Ja obstawiam, że dobry, a ty? Ja obstawiam, że będzie zły. Dlaczego? No, a co ci się w tym nie podoba? No bo będą jakie w wodzie rekiny. Oj tam, oj tam, nie będzie rekinów, tym się nie martw. Nie martwię się, tylko ci mówię. Aha. Dobra. Ale wiecie co, że większy ogień się coraz robi? No wiemy! No ba! No, to wtedy to trzeba przynieść pianki, żeby ten, jeść, żreć się. Mówi się jeść, a nie żreć. Mówi się żreć i koniec. Aha, no jak chcesz. Mówi się jeść, a nie żreć, wiesz? Wiem, wiem, braciszku, wiem, ale muszę tak mówić, ponieważ to słownictwo mi się podoba. Aha. Ja, ty to masz łeb. No. No. Wiecie co, chyba dziewczyny już powinny przyjść, bo jest tak, bo jeszcze chyba za wcześnie, co? Która jest dopiero godzina? 8:36. Aha. Skąd ty, dziewczyno, w ogóle wiesz? Bo tak jest na telefonie. A, dobra. Spoko, loko. Już i spontan. A już idą. Cześć! Cześć, siostra. Cześć, Patrycja. Cześć. Cześć. Słuchaj, Patrycja, może usiądziesz sobie koło Aurory? No ba, no okej. A czyja to jest ten kanapa? Twojej cioci, a co? Nie jest, tylko tak się pytam. No to właśnie, to czemu się pytasz, jak to jest cioci kanapa, a nie twoja? No właśnie. Dobra, ciocia już idzie. Ale ciociu, ty jesteś taka wielka. No właśnie wiem, bo jestem tutaj po raz pierwszy. No wiem. Dzień dobry. Dzień dobry, ale nie jak w szkole, normalnie. Dzień dobry, po prostu. Aha, dzień dobry, pani Kamilo. Dzień dobry, pani Kamilo. Co panią słychać? U mnie dobrze. A u ciebie? U mnie też dobrze. No właśnie. No, wiecie co? A w ogóle fajnie tutaj macie w ogóle, nie? No. O, ale słodziak. Czyj to braciszek? Aurory. Aurory, Aurory, Aurory. Czyli mnie. No, ale słodki. Jak się on nazywa? Stasiek. Albo można mówić na niego Staś, Stasiek, Stasiu. Nie wiem. Różna jest opcja. Różna jest opcja, tak. Różna opcja jest.
Ale słodki, nie? No. A do jakiej rodziny należy? Do aurorowskich. A, do spanielów należy. Należy. Ale chyba to raczej nie jest spaniel. No nie, tylko to jest inna rasa psa. Aha. Aha, czyli on nie jest spanielem? No, a co myślałeś, że nie jest? Że jest? No nie. No właśnie. To kto cię w ogóle pytał o zdanie? No nikt. No właśnie, no to czemu się wpieprzasz nas? Ja was nie wpieprzam, no co ty? Przecież ja takiego czegoś bym nie zrobił. Dobra, słuchajcie, przestańcie się kłócić, bo wiecie. O, macie hamak, widzę. No mamy, mamy. Ja go sama rozbudowałam. Aha. Wiecie co, bo ja już muszę iść do domu, bo... Czemu? Zostań jeszcze trochę na godzinę. A ty, mamo, już idziesz? Przecież musimy tutaj przecież zostać, trochę tutaj być. Nie, ja nie, że gdzieś idziesz do domu. Przepraszam, ja tylko żartowałam przecież, nie? No. Dobra, idę po coś do żarcia, bo jestem taka głodna, że w ogóle nie wiem, co to w ogóle by zjeść do żarcia. Zaraz przyjdę, tylko muszę iść po coś do żarcia z mojego koszyka. Tam jest koło domu, nie? No. No to idź, no to na co ty czekasz? Leć szybko. No lecę, lecę, Godzilla, lecę. Dobra. Co tu by zeżreć? Dobra, spójrzmy tylko. Nie wiem, może sałatkę dla Godzilli bym wzięła. No tak, chyba sałatkę dla Godzilli. Dobra, i coś jeszcze chyba dla mnie i dla dziecioków, bo te łobuzowate dziecioki są takie, takie łobuzowate, że w ogóle nie wiem, jak mam je uspokoić. Takich jak Patrycja, Aurora, Kornelia, Agata, Antonina i Laura. To są główne bohaterki tego filmiku. Znaczy wszystkich filmów oczywiście. I wiecie co? Te odcinki moje z LPS-ami będzie ich dużo, aż w nieskończoność. Nawet nie wiem ile. Dobra. Dobra, koniec tematu. Nie będę o tym więcej gadała. Dobra, jeszcze dla mnie serek edamski. Królewski znaczy się. Co ja gadam za głupoty? To jest królewski serek. Nie. Edamski to jest, dobra. Kurwa, pomyliło mi się, dobra. Dobra, to będzie serek dla mnie. Ser. Ser edamski dla mnie. Dużo serów jest w różnym rodzaju. Dobra. Jeszcze sałatka została dla Godzilli. Idę jej zanieść, bo może się na pewno ucieszę z tej okazji, że tutaj mamy, że powitamy ją tutaj po raz pierwszy. I to jest już odcinek, a ten odcinek to jest już 60. Jak dobrze pamiętam. No, 60, dobra. Sałatka dla Godzilli, proszę.
Ale uważaj, Godzilla, żeby ta sałatka nie wpadła do wody, nie? No, bo wtedy się zamoknie cała. Nie będziesz jej jeść potem, żreć. No, żreć nie będziesz potem jadła. Dobra, no to ja jem serek. Ej, dziewczyny albo chłopaki, czy ktoś z was lubi ser edamski? Ja lubię, ja lubię, ja lubię, ja lubię, ja lubię. A Godzilla też lubisz, czy nie? Ja też lubię. Aha, no to okej. Ej, Godzilla, ty widzisz to samo co ja? Ale co? Za twoimi plecami coś jest. Jakieś ogłoszenie. No, jakieś ogłoszenie. Zaginęła Maja, ale się odnalazła. Ej, dziecioki, idźcie zobaczyć tam jakieś ogłoszenie. Może z waszej piątki ktoś pójdzie. Albo z naszej dwójki, bo nas jest dwóch, więc no. No to ja pójdę. Tylko żeby nie wpaść do wody, dobra, przeskakuję. Wiecie, że Maja zaginęła, ale się odnalazła? Właśnie to samo chciałam powiedzieć. No, to ja też, ciociu, chciałam to samo powiedzieć, ale w ogóle czemu tak jest napisane, że zaginęła Maja, ale zrobili tak, że się odnalazła? Nie wiem, dziecko. Może zrobili tak po prostu, że ktoś, że zaginęła, a się okazało, że jest w naszym mieście. A jak znowu tak zrobią, że ten... A może zrobią tak inaczej, że ciociu na przykład zaginęła Maja, ale nie ma krzyżyka, to co wtedy? To trzeba zadzwonić na policję, dziecko. A, ok. W jakim mieście żyje? Czy nic jej się nie stało? Czy jest cała i zdrowa? A, okej. Dobra, idziemy po pianki, bo jestem taka głodna. A po co ci te pianki są potrzebne? No właśnie, siostra, czemu te pianki są ci potrzebne? No bo mi się żreć chce, wiesz? Wiem. No to ktoś cię, Henryk, w ogóle pytał o zdanie? Nie. No właśnie, no to mówiłam to samo Erykowi, czy ktoś pytał mu o zdanie? No. Aha. To ty mi prosiłaś, żebym ja cię nie pytał o zdanie? Nie. Aha. Dobra, dziecioki, idźcie się bawić, bo ja z Kamilą będziemy żreć pianki, a wy idźcie się bawić nad wodę, możecie się coś robić, bawić się, leżeć na hamaku, czy ktoś z was się nie pokłóci o hamak, że wiecie, że jeden drugi wchodzi na hamak, nie? No.
Zawsze czasami jest z Patrycją tak, że najpierw było, że ja chciałam, że ona chciała na hamak, ale się okazało, że ja chciałam na hamak. Nie. No, to samo jest z moją córką. W ogóle nie umie w ogóle ten. No, jaką córką, co ja gadam? Z tobą oczywiście. To ja w ogóle nie, bo jak usiądę na ten hamak, nie, to jestem taka wielka, no, to wiesz, to jak usiądę na ten hamak, no mów. No, jak usiądę na ten hamak, to po prostu się cały poderwie przeze mnie, bo mam takie, bo jestem gruba i wielka jak byk, po prostu. Aha. Dobra, dzieci, idźcie się bawić, bo w ogóle już mnie wkurzacie. Dobra. No to chodź, Patrycja, idziemy do wody. Ale się rozbierzcie. Nie będziecie przecież w takich rzeczach pływać. No to kto najpierw? No nie wiem, mogę ja. No dobra, ale się rozbierz, tak jak twoja mama prosiła. Dobra. No to ja mogę się rozebrać. No dalej, rozbierz się już. Raz, dwa. Dobra. Tylko pamiętaj, które rzeczy są twoje tutaj z tych. No i twoje też. O wiem, dobra. Ale żeś się rozebrała. A ty w co się w niej czepiasz? No właśnie. Ktoś cię w ogóle pytał o zdanie? Nie. No właśnie. Eryku, przestań. No dobra, już dobra. Dobra, idźcie pływać, bo nie mogę na was patrzeć w ogóle. A co ci się w ogóle nie podoba? No w tym, że te gołe baby są takie okropne. Gołe baby. Wiesz co, Aurora, idziemy do tej wody czy nie? No idziemy. No właśnie. No w ogóle Eryk w ogóle trochę przesadził, nie? No. Bo on mówi do Henryka tak, że w ogóle nie gada ze Staśkiem. Aha. No to mój brat powinien gadać z moim braciszkiem Staśkiem, ale w ogóle... Czekaj, czekaj. Co? Ty masz dwóch bratów? No, a co? A myślałeś, że tylko mam jednego brata? Czy nawet i więcej bratów? Braci, znaczy się. Mam dwóch braci, czyli Henryka i Staśka. Jezus Maria, ale mam jednego brata tylko. Brata Eryka. Henryka chciałem powiedzieć. Eryka, no. Dobra. Eryk, a ty tam przestań się macać. Dobra, dobra, idźcie już tutaj do tej durnej wody. Dobra. Nie, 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 nie. Możesz ty, bo koty nie lubią wody. A, dobra, no to mogę ja być pierwsza. A psy też nie lubią wody, wiesz? Wiem. Znaczy lubią, ale wiesz, no.
No wiem, znaczy no trochę lubią, ale koty też czasami nie lubią, nie? No. No ja jestem kotem, ja się boję wchodzić do wody. No i co, że się boisz wchodzić do wody? No to się ubierz, jak się boisz wchodzić do wody. No to ja mogę być tylko. Albo Eryk. A nie, bo jest kotem, bo się boi. No bo się boi wody. Słyszałem to. Aha, dobra. Wiesz co? Wiesz co? Muszę już skoczyć do wody. Ale na głowę nie skaczemy, dziecko. No wiem, ciociu, wiem. Bup. O, jak przyjemnie, jak przyjemnie. Jak się miło czas się spędza. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale moi drodzy widzowie, ta woda jest tak ekstra, że w ogóle tak gorąca, taka przyjemna, że w ogóle nie wiem, co tu, kto się doigra ze mną na pojedynkę z wodą. Patrycja, idziesz? Idę, idę, tylko właśnie się boję wody. A nie ma się czego bać, no przecież koty lubią wody. A przecież mówiłaś, że nie lubią wody. Aha. Dobra, no to wskocz. Już wskakuję. Ale się trochę boję na głowę wskoczyć. No to na ciało skocz, Jezu. Nie musisz mi ten mówić. Mówić, co mam robić. Ja nie mówię do ciebie, ja mówię sama do siebie. A, dobra, no to jak ty chcesz. Dla mnie nie ma problemu. Dobra, no to ja mogę na ciało skoczyć. O, jak zajebiście w tej wodzie, nie? No, a wiesz, że ostatnio twój brat Eryk w ogóle spalił piankę. Komu? Henrykowi, mojemu bratu. No co ty gadasz? No, tak było, jak cię jeszcze nie było. Jak ty byłaś w domu. Aha, ok. Ej, wiesz co, może już wyłaźmy z tej wody, bo ja chyba nie dałam rady. No to jak... No dobra, no to możesz sobie iść, bo ja mogę kąpać się ile chcę. No ty to masz najlepiej, bo jesteś psem, nie boisz się wody, a ja jestem kotem i muszę iść do wody stresem. Wiecie, kocie życie jest takie nienormalne. Normalne! Przecież lubisz być kotem. No wiem, ale lubię być kotem, ale wiesz, no boję się wody. Dobra, idę się przebrać gdzieś. Może gdzieś w szopie? W jakiej szopie? Co ty gadasz? No w szopie. Przecież nawet nie mamy szopy. No ty jesteś szopa, dobra. Dobra. Ty jesteś szopa, bo w ogóle nic nie ten. No, dobra, idę się przebrać. A wiesz, bo muszę się przebrać w kiblu, bo jak ktoś mnie przyłapie, to wiesz. No to na co ty czekasz? Idź. No dobra, idę, idę, nie musisz mi mówić, no Jezu. Dobra.
Przebieram się już. No nareszcie jestem z powrotem ubrana, jaka byłam. Niż poprzednio. Bo bez ciuchów to jest bez sensu. A z ciuchami to jest zajebiście, nie? No. Dobra. Idę do mamy się spytać, czy mogę iść na hamak. Mamo, tak córeczko, mogę iść na hamak? Możesz. Ok, widziałam, czy się zgodzisz. Tylko nie wpadnij do wody. Dobra, dobra, wiem mamo, wiem mamo, co mam robić. Dobra, idę na hamak. Uff, dobra. Gdzie jest Patrycja? Patrycja, ty jesteś na hamaku? No a co myślałaś? A kto ci w ogóle pozwolił? Moja mama. A, o. Wiesz co, bo muszę się przebrać, bo jest mi tak zimno. Wiesz. No to idź się przebierz. Dobra. A żeby ktoś mnie nie przyłapał tak jak ciebie. Nie, nikt, nikogo nie ma w pobliżu. Możesz się tutaj przebrać. Ok. Nareszcie. Po prostu nareszcie. Wiecie czemu nareszcie? Bo nareszcie jest ten moment, który się przebrałyśmy przed chwilą. Bo Patrycja przebrała się przed chwilą, a ja też przed chwilą. Dobra, idę na hamak, ale poczekam tylko, aż Patrycja pójdzie z tego hamaku i teraz będzie moja kolej. Patrycja? No, możesz wyjść z tego hamaku. A czemu? No bo ja teraz chcę na nim siedzieć. No dobra, no to okej. No to siedź sobie. A ja będę sobie reagować, jak ty ten robisz ten, no, siedzenie. Aha, dobra. Ach. Ej, Patrycja, pamiętasz ostatnio, że kiedyś ten Laura, ciocia Elżbieta, jaka Elżbieta? Jaka Elżbieta? Co ja gadam? No, no to co? Jakaś ciocia z jakąś ciocią kłóciły się o hamak, że Laura wsiadła na hamak i była taka agresywna, nie? No. No i wtedy ciocia zajęła jej miejsce, a Laura na to nie pozwoliła, wiesz? Wiem. No, taka jest właśnie grubaska z niej, nie? No. Ej, idę po coś do żarcia. Dobra, no to idź, ja też. Dobra, ja wyjdę też z tego hamaku. No to co będziemy żreć? Będziemy żreć tort czekoladowy i waniliowy, rybę i frytki, płatki, Jezu, moje okulary i lody. Czekaj, tylko gdzie mam lody.
Ale przecież tego wszystkiego nie zjemy, Patrycja, no. Przecież w ogóle tego wszystkiego nie żremy, nie żryjmy tego. Żryj to, to jest bardzo dobre, wiesz? Wiem. A czemu tak, jak ty się odnosisz? Dobra, to możemy zrobić tak, że ja jem tort waniliowy, co ja gadam? Tort waniliowy i czekoladowy. I, aha, zapomniałam jeszcze o czymś. Jeszcze jest śmietankowy. No, to ja jem tort śmietankowy, czekoladowy i waniliowy, a ty będziesz jadła płatki, które mama mi dzisiaj rano zrobiła. Ok. Dobra, umowa stoi. Jemy. Dobra, no to na mój sygnał. 3, 4. Ale się najadłam. Ja też. Ej, idziemy po pianki? Jakie pianki? Chyba cię pogięło. Przecież nawet nie jemy pianek. Aha. Jesteśmy mięsożerni. Skąd wiesz? Bo jesteś psem i jesz mięso, tak? Nie, Kornelia jest mięsożerna. A dlaczego? Bo jest lisem. A nie kotem. Ani psem, ani misiem. I jakim tam jeszcze? Jakie tam jeszcze zwierzę jest w naszym mieście? Zdzisława jest jeszcze, czyli jest koniem. O, konie są też, no. Spaniele. Jaki spaniel teraz? Jaki spaniel teraz? Jacy spaniele są? No na przykład ty, Agata i ktoś tam jeszcze. Waleria. Waleria? Kto to w ogóle jest? To jest siostra Agaty. Aha. Ja się spytam Agacie, albo tobie, albo Kornelii, albo Antoniny, albo Laury, czy możemy wpaść u jej siostry na noc. Albo napiszemy party. Aha, ok. No to ja zapytam się mamie, czy możemy. Albo może, albo czekaj, czekaj, zrobimy tak. Możemy zrobić tak, że jak? Że jak, Aurora, ty co zrobisz? No, możemy zrobić tak, że dzisiaj o północy, jakiej północy? Chyba ci pogięło, jakiej północy? Co ty gadasz? Sorry, dzisiaj o 15 będzie ten, możemy wszystkie dziewczyny zaprosić, czyli ciebie, mnie, Agatę, Kornelię, Laurę i Antoninę. Co ty na to? Myślę, że to jest chyba dobry pomysł, co? No, takie.
A wiesz, że Agaty siostra jest taka naiwna? A dlaczego naiwna? Co ci się w niej nie podoba? No bo mi się zaczepiała w dzieciństwie. W dzieciństwie. No w dzieciństwie, a co? Co myślałeś, że w przyszłości? W przyszłości znaczy się? No nie. No właśnie, no to może dzisiaj wpadniemy u niej, co? Co, ale która jest dopiero godzina? 8:58. O kurwa, to za 2 minuty będzie 9, to musimy już być prawie w domu. No i wiesz, bo Agaty siostra jest taka, no taka sobie, nie? No. Ej, ale wiesz, że siostra Agaty, czyli Waleria, ostatnio ukradła Agacie jedną zabawkę. Ten. I nawet nie uwierzysz, co ona zrobiła. Co takiego? No bo Waleria włożyła do kibla papier, wpuściła go po prostu, a potem Agata go wyciągnęła, a potem umyła ten pod prysznic, nie? Jezu, ale to było takie okropne, że w ogóle mi się żygać chciało na ten widok. A ciebie? Znaczy, mnie też chciało mi się żygać, wymiotować oczywiście, bo jak widzę jakieś świństwo, to już wymiotuję i idę szybko po prostu, idę szybko już do kibla, jak petarda po prostu. Aha, dobra, no to my widzimy się ten, jak to jest godzina? 8:59. O kurwa, to musimy już być w domu. Dobra, no to ja idę z moim bratem i z moim braciszkiem. Ej, Henryk! Henryk! Stasiek! Czego? My już musimy iść do domu. Dlaczego? Bo za minutę jest 9. A, no to już dobra, no to widzimy się później, nara. A wy gdzie? Idą do domu. A, no to my też idziemy. Dzięki Godzilla za ten zaproszenie. Nie ma za co. Wy już idźcie do domu, nara, nara. W domu. I jak było na obozie harcerskim? No dobrze. A co myślałaś? No dobrze. Dobra, wiecie co, musimy się już żegnać. Dobra, widzowie, musimy już opuszczać ten filmik. Nara. See you. Nara.